Siemano, witam Was w nietypowym odcinku z dnia jedzenia na refeedzie. Um, jak mówiłem na poprzednim vlogu, dzisiaj wypada mi refeed, ponieważ ta waga szybko, szybko nam zlatywała. Um, no a tego nie chcemy. I w dzisiejszym odcinku po prostu pokażę Wam, co jem w taki dzień. E, ile jem węgli, to Wam gdzieś tutaj wkleję. Mam nadzieję, że to zrobiłem. Eee, ogólnie to już mam gotowy pierwszy posiłek. sto trzydzieści gramów płatków owsianych, dwadzieścia węglowodanów z jabłka i jeżyn oraz pięćdziesiąt gramów białka W P I i zrobiona z tego polewa. Zabieram się za jedzonko. Dobra, ja już ubrany, tutaj jak lej dresy, w ogóle rary event Michał Skaczący. Eee, tak, zdecydowałem, że pojedziemy na siłownię, e, nagram rolkę, popozuję, przy okazji zrobię brzuch, no i też coś ciekawszego będzie do tego vloga. E, więc zabieram itemy i lecimy na siłownię, później jeszcze chyba zakupy w Lidlu, bo brakuje mi na pewno papieru, znaczy ręczników papierowych. E, no i na pewno coś się jeszcze kupi. Także lecimy na siłownię. Dobra, ogólnie zamysł dzisiejszego dnia to jest zrobić zaległe czwórki, dwójki, które nie zdążyłem zrobić ostatnio, których nie zdążyłem zrobić ostatnio, mm, bo się śpieszyłem. Na pewno brzuch.
Chwilę kroków na bieżni, ale to nie teraz, to na końcu. No i pozowanie. I nagrać jakąś rolkę fajną na Instagrama. No. Plan prosty, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście, że wyjdzie, co ja pierdolę.
Dobra, brzuch na szybko zrobiony. Eee, kroki zrobię po pozowaniu i miałem zrobić te nogi, ale nóg jednak nie robię, bo to nie ma sensu. Jest dzisiaj refeed, mam dzisiaj odpocząć, mam dzisiaj podładować, eee, więc e, nie miałoby to większego sensu, żeby ten glikogen pompować w nogi. Jak i tak mam odstające nogi, i tak mam je e, overpowered. Nie, nie mogę znaleźć polskiego słowa, ale wiecie, o co chodzi. No, fit na dzisiaj to taki. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że tak. Koszuleczka z House'a, spodnie Young L A i Nike Dunk. Nice. A ja zabieram się za robienie rolki, w sensie nagrywanie rolki, nagrywanie pozowania i ćwiczenie pozowania. Jak się spompować przy już robieniu? Dobra, trochę ponagrywałem, powiem wam, że cały mokry tutaj. Już się trochę wytarłem, więc jest lepiej. Ale koniec tego nagrywania, pozowania na dzisiaj. Miałem zrobić kroki, ale nie jestem za bardzo spocony. Wracam po prostu do mieszkania, wykąpać się i e, jemy posiłek numer dwa. Ja już wykąpany w mieszkaniu. I co? Otwieramy lodóweczkę, bo posiłek drugi już mamy gotowy. E, no. No i pięknie, posiłek podgrzany. Mamy tutaj sto sześćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, sto pięćdziesiąt ryżu, warzywko i ketchup pikantny, no i dodam jeszcze sól. Kamerka mi się rozładowywuje, więc ja się zajadam. Mm. A kamerkę podłączę do ładowania. Dobra, chwilę odszedłem od kompa, bo tam już montuję e, vloga z prepa. Mm, I teraz powrzucam storki Może zmontuję rolkę, jak będę miał ochotę, chociaż powiem wam, że totalnie mi się dzisiaj nie chce. Ale to właśnie jest e, dyscyplina i, i tak to zrobię po prostu. <laughs> No a teraz e, troszkę Instagrama, troszkę e, również pewnie chillu, bo coś tu poprzeglądam, wiadomo. No i poleżę sobie na łóżku. No. Oh my god, powiem wam, że nie chce mi się bardzo. Mam do zmontowania vloga, do nagrania jeszcze rolkę, bo nagrywam rolkę dodatkowo, nagrywając tego vloga z dnia jedzenia. Wrąbałem się w niezłe g. Ale dobra, czas na posiłek trzeci. Kurczak z ryżem, taki sam jak poprzednio. <laughs> Godzina czternasta. Leżałem chyba z półtorej godziny na łóżku, bo serio mnie odciął energetycznie. Jak pomyślę o tej całej pracy, to jeszcze bardziej mi się nie chce. Ale nie ma co marudzić i tak to zrobimy. Znam siebie i wiem, jak działam. Jakby whatever it takes, nie? Nawet jakbym miał tutaj umierać przed tym komputerem, to i tak to zrobię. Taki sam posiłek, sto pięćdziesiąt ryżu, sto sześćdziesiąt kury, ogórki i sor... Boże, chciałem powiedzieć sos pikantny, ale ketchup pikantny. No, do mikrofali i, <laughs> i kurde, gotowy posiłek. A następne muszę zrobić są to płatki śniadaniowe, kleik i jeszcze raz muszę wstawić ryż. Yo. No, nic ciekawego do dodania chyba już nie mam. Hmm. Sporo pracy naprawdę mnie czeka, bo nie dość, że teraz montuję tego vloga, to teraz nagrywam kolejnego. Eee... I będę go musiał zmontować również, żeby tak na środę go mniej więcej wrzucić. O, nieustanna praca. Dodatkowo chciałem jeszcze zacząć działać z tym pozowaniem, więc wszystko narzuciłem sobie naraz, jak to ja, jak to zwykle u mnie bywa, po prostu nice, jak już pracować, to do odcina. Eee, no nic. Posiłek się podgrzewa, widzimy się prawdopodobnie przy kolejnym, no bo naprawdę I'm done. No i witam, to samo miejsce, posiłek czwarty. Płatki śniadaniowe. Miałem ochotę na takie o, miodowe. I do tego białeczko. I tyle. Oczywiście jeszcze muszę nagrać rolkę. No i mamy gotowy posiłek. sto pięćdziesiąt płatków, pięćdziesiąt gramów białka.
Dobra, przygotujemy posiłek piąty, czyli kurczaka z ryżem. <laughs> Już w sumie wszystko mam gotowe, po prostu pokładamy wszystko do pojemników i przy okazji zrobimy posiłki na jutro. No i posiłeczek prawie gotowy. Mm. Rozlaliśmy ketchup w <laughs> niesamowity sposób. Nie zwracajcie na to uwagi. Bit of salt, bit of y, pieprz ziołowy. <laughs> Jezus, odkleja mi się, przepraszam. No i gotowy posiłek. A nie, jeszcze ogóra wkręcimy. Nie wkręcimy, tylko tniemy. Wrzucimy, nie wiem, dobra, nieważne. Rozumiecie. Optymalne sześć kawałków. Żeby mieć sześciopak. Ale koncepcja. Kurczę, moja lodówka jest pełna. To jest aż niesamowite. Co Refeed robi z ludźmi. Co my tu mamy? sto pięćdziesiąt gramów ryżu, sto sześćdziesiąt gramów piersi z kurczaka i ogórka. No taki sam posiłek jak dwa poprzednie. W sumie nie dwa poprzednie, bo poprzedni był, e, były płatki z mlekiem. No. Smacznego. Uwielbiam kurczaka z ryżem, naprawdę, nigdy mi się nie znudzi. Dobra, let's go. Zmontowałem wszystko, powiem wam, że energetycznie jestem zerem. Jestem na poziomie zero, bo jest słabo. Ale robimy ostatni posiłek. Chcę jeszcze iść na spacer. Nie wiem, czy to się uda. Zaplanowałem tak sobie, więc tak zrobię. Ale boli mnie to, że jest już dwudziesta pierwsza dwanaście. Ale przynajmniej wszystko skończyłem. I jutro znowu zaczynamy montować i robić... E... Znaczy robić, nadrabiać zaległości. E, no, nie ma co narzekać. Po prostu lekko. Lekko, to mało powiedziane. Sporo sobie na głowę narzuciłem teraz. No ale tak bywa. Wiem, że im dalej w prepa nie będę mógł tak robić, bo się po prostu zajadę. Ostatni posiłek oczywiście kleik. Bobowita. Standardowo, bez żadnych kombinacji. Zalejemy, wstawimy wodę.
Możecie również dać znać, czy takie nagrania, że po prostu stawiam was w kuchni i coś tam gadam, przy okazji robię jedzenie, są spoko czy nie? Czy jednak muszę się więcej bawić z tą kamerą i pokazywać wam, co tak naprawdę robię. Mm, bo nie powiem, że czasami mi się nie chce tego robić. Dobra, mamy sto trzydzieści. Jezus, jak ja wyczekiwałem tego posiłku, powiem wam, już mnie skręca z głodu, ale miałem, ale powiedziałem sobie, że muszę najpierw skończyć montowanie, żeby zacząć e, robić posiłek. Do kleiczku oczywiście aromacik karmelowy, spoko jest. Bierzemy trzepaczkę legendarną. Ja to nazywam trzepaczka i tak to się powinno nazywać. I tak na to powinno się mówić. Nie ma innej prawilnej nazwy. Nagram jeszcze rolkę przy okazji, bo czemu by nie, jak już nagrywam wszystko. sześćset wody. Ojejku, już widzę, jak to będzie się ciężko mieszało. Mhm. Życzę sobie powodzenia. Mogłem wziąć głębszy pojemnik, ale nie pomyślałem, bo nie jem już tyle kleiku. No już się wysypuje wszędzie. No ale cóż. Ja pitole. Dobra, posiłek zrobiony, widać energii już nie ma. No i mamy tutaj sto trzydzieści gramów kleiku, dwadzieścia węglowodanów z borówek i z jeżyn, czterdzieści gramów W P C i zrobiona z tego polewa. No i to jest cały posiłek. A ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę wam wszystkiego naj naj, wpadajcie na Instagrama i udostępniajcie. Na razie.